Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z Gothica 2 Nocy Kruka. No i moi drodzy, czas ubrać się w pancerz i nie ma co już tu dłużej przedłużać. Ja bym chciał ten łuk, ale no nie założę go. Mam na razie 80, następny będzie obrażeń 95 zadawał, więc kolejny. Ale tutaj na pewno nas interesuje ten za 160 smoczy łuk. To będzie nasz cel na pewno. No ale nieistotne w tym momencie to jest 100 strzały będziemy musieli kupywać, to jest pewne. Tu mam ogólnie eliksiry zręczności, które dadzą mi 6 punktów, więc coś zawsze jest. Premia do siły za 3 jeszcze. Siła nas za bardzo nie interere. A my musimy założyć ten kiepski pancerz w tym momencie. Więc moi drodzy, stało się, jesteśmy tu, możemy w końcu mknąć troszkę dalej, o ile Bezi zacznie współpracować na tym moście. No ale zaczął. No i możemy właśnie podreptać tutaj do przodu i pogadać z pierwszym bandytą, jakim jest Sancho.
Cholera, znowu ktoś nowy. <laughs> Też chcesz złota, co?
Złota?
Nie próbuj się ze mną przekomarzać. Wszyscy nowi chcą wejść do kopalni. Nie oczekuj jednak, że będzie to łatwe.
Powiedz mi coś więcej o kopalni.
Powiedz mi coś więcej o kopalni.
Chcesz dostać się do środka? Spróbuj zaprzyjaźnić się z Frankiem. On jest tu szefem. To on decyduje, kto wejdzie do obozu. Jak będziesz siedział na tyłku, to nie masz żadnych szans na wejście. Porozmawiaj z nim. Niech ci wyznaczy jakąś robotę.
Gdzie znajdę tego Franka?
Gdzie znajdę tego Franka?
Zwykle kręci się przed wejściem do obozu. No i zachowuj się, bo inaczej dostaniesz taką gównianą robotę jak ja.
Musisz tu siedzieć przez cały czas?
Musisz tu siedzieć przez cały czas?
Mam sprawdzać, czy wśród nowych ludzi nie ma szpiegów. Jakby ktoś znał to zapomniane miejsce. To koniec świata, środek bagna. Nikt nie może nas tu znaleźć i nie znajdzie. Po co ktoś miałby przysyłać do nas szpiegów?
Siema.
Co nowego?
Nie, w tej chwili nic nowego.
Jak mogę dostać się do obozu?
Jak mogę się dostać do obozu?
Idź po prostu mostem. Jeśli jednak chcesz się dostać do kopalni, będziesz musiał przejść koło Franka. On oczekuje od nowych, że przez jakiś czas będą pracować poza obozem.
No dobra, zatem. Chcę ciebie okradł, zobaczył, czy coś ciekawego masz, ale w pierwszej kolejności muszę zrobić zapis.
O, kradzież. No, exp to jest chyba najbardziej istotne tego wszystkiego. Kim ty jesteś? Ty jesteś bandytą. Co słychać?
Co słychać?
Poczekam, aż poproszą o nowego, a wtedy będzie moja kolej. Z tych wszystkich ludzi na zewnątrz tylko Franco wchodzi do środka.
Co możesz mi powiedzieć o obozowisku?
Uważaj, z kim zadzierasz. Jeżeli zaczniesz bójkę bez powodu, wszyscy zwrócą się przeciwko tobie. Większość z nich nie chce stracić swojego złota, dlatego chronią się nawzajem.
To wiesz o kruku?
Co wiesz o Kruku?
To gość, który jako pierwszy przybył tu ze swoimi chłopcami. To przywódca obozu. Lepiej z nim nie zadzieraj. Kiedyś przyjęli 5 nowych, bo wyładował gniew na swoich ludziach.
To ciekawie. Ciekawie, powiem wam. Co my tu mamy? Mamy tu goblina. To na pewno jest warte uwagi. No a co dalej? No bagienne ziele na przykład, ziele lecznicze. Pierdoły takie można powiedzieć tutaj znajdujemy. No ale może jednak coś tu się ciekawego jeszcze znajdzie. Tu mamy jakichś typów. O, no to od razu zapisik. Coś ciekawego tu macie? Strony raczej nie. Edgar, co ciekawe to powiesz mi.
Jak leci?
Chcesz wiedzieć, jak leci? Już ja ci powiem, jak leci. Pewnej sztormowej nocy przywieźli mnie tu piraci. Zażygałem im cały statek.
No, miodnie.
No a potem Kruk odciął kopalnię, bo jacyś durnie stali się zbyt chciwi. Franco został przywódcą myśliwych i zabije każdego, kto mu się przeciwstawi. Czyli ogólnie mówiąc, leci dość marnie.
W jaki sposób Franco został przywódcą?
W jaki sposób Franco został przywódcą tej bandy?
Całkiem prosto. Zabił Fletchera, poprzedniego przywódcę. Fletcher był w porządku. Franco jednak oszukuje nas, jak tylko może.
To menda, Fletchera nam zabił. Fletcher fajny głosek był zawsze.
Potrafisz mnie czegoś nauczyć?
Wiem co nieco o krwiopijcach. Nienawidzę tych bydlaków chyba nawet bardziej niż Franka. Wiem, jak oderwać z ich trupów skrzydła i żądła. Tak, oderwać. Nie licząc tego, że wiem, jak uzyskać wydzielinę z żądła. Jeśli chcesz, mogę cię tego wszystkiego nauczyć. Oczywiście nie za darmo.
A co do krwiopijców?
Co chcesz wiedzieć?
A nauczmy się tego, to nie jest drogie.
Jak uzyskać wydzielinę krwiopijcy?
Trzeba rozciąć zewnętrzną warstwę żądła. Wtedy powinieneś zobaczyć, jak ścieka uzdrawiająca wydzielina. Można wypić ten płyn albo wykorzystać go do sporządzenia mikstury.
Spoko. Ale sobie jeszcze zrobię zapis. No, chcę cię okraść, bo to daje expa, a ja lubię expa. Za dużo nie dostałem złota, ale to jest najmniej w tym momencie istotne. Tu jest jakiś drugi typek, ale to zaraz się nim zajmiemy. Zobaczymy, co tutaj mają. Rośliny jakieś tu są, leśna jagoda, ale tych roślin nazbieramy znowu. Ale bardzo dobrze, tak powinno być. Bandyta! Tutaj nic mi ciekawego ty nie powiesz akurat. Dobra, ale tu gdzieś mamy dzienny golem. Nie wiem, czy ja z golemem mam szansę. Na pewno chciałbym te ścieki tu zabić. To mnie na pewno interesowało, żeby je zabić, ale wy tu czegoś ciekawego pilnowaliście. No jest jakiś kufer. Lewy, prawy, lewy, lewy, prawy, prawy. O matko. Jakieś dziadostwa tylko.
Niczego tu nie znajdę.
No dobra, to ja sobie tu mogę grzybki pozbierać zatem. No Edgar niczego ciekawego mi nie powiedział. To jest na pewno warte zauważenia. Mikstura kolejna jakaś bez sensu, ale no. Zapis na 178, moi drodzy, i lecimy. Tutaj mamy co? Węża błotnego. No i pierwszy wąż błotny załatwiony. Teraz drugi. Nie uciekaj, typie.
No nie, no nie trafię go z tej odległości. Widzę. Dobra, chodź tu, typie. Dobra. Cały czas namierzało tego gostka. Dobra, jeden zabity, jeszcze jeden tam jest. I którego nie mogę trafić w dodatku. Ale spokojnie, zaraz, zaraz się tym zajmiemy. Ten golem jest mi dosyć ciekawą istotą. Zwój, co to jest za zwój? Chyba kula ognia. Złoty pierścień jakiś tutaj jeszcze. Kufer, no strzały, w końcu jakieś strzały. To jest na pewno coś, co jest dla mnie w tym momencie priorytetem największym, czyli strzały. Na pewno będę chciał od razu kupywać sobie u kogoś, jak się da. No ale poza tym... Dobra, tu mamy tego bagiennego trutnia. No i mam ciekawe pytanie, czy ja tego golema jestem w stanie coś mu zrobić. Dobra, czekaj. O matko. No. Chodź tu. O. O. Trafię cię w końcu. Bezi, traf go krytem, błagam. Traf go krytem. Ja wiem, że potrafisz. Dawaj. No będzie patrz, będzie się ze mną bawił. O. O. O.
O. Gdzie mam tu kuźwa gnoju? A nie popuszczę tego. Mówiłem, jest. Ledwo, ledwo, ale pokonany.
Nic tu nie ma czego plądrować.
Więc jakiś złoty pierścień ogólnie tu wcześniej podniosłem. Aha, tu mamy ten, ten, ten. Mój pierścień nietykalności, magia przed strzałami, przed ogniem, przed bronią. Many. To nie, do zręczności mam jakieś tutaj jeszcze, ale ja bym chciał do zręczności, ale troszkę więcej, żeby mi te dawały, no ale wszystkiego mieć nie można, jak to mówią, nie? Dobra, mięso kopacza. Mam tych mięs od groma, to teraz trzeba... No tego od groma to ich nie mam, ale... Jak czymś się uzdrawiać, to tylko tym obecnie. My coś tu mamy jeszcze dla mnie ciekawego. Węż błotny. Delikatnie mówiąc, problemy z wężem błotnym. A tu jeszcze jeden. Ten kurde skurczybyk. Otrawisz go. No i brawo. Jeszcze jeden chyba gdzieś tu się siedzi. Nawet więcej niż jeden. No nie trafię go dzisiaj tutaj, kuźwa, widzę. Poziom. No, poziom to chyba nie był na razie mój cel. Można powiedzieć, że to było pojedyncze. Dlaczego nie trafiasz go właśnie? Traf go, Matko Bosko. Częstochowsko, co to było? Bagienne ziele nic nie daje, to daje trochę. Dobra, na razie to jemy.
Zabawa trwa, jak to mówią, dalej. Najlepsze. Dobra.
Niczego tu nie znajdę.
Niczego tu nie znajdę. I znalazł. Ja mam jeszcze jeden pojedynek tu, kuźwa, więc ty mi tu o, że niczego tu nie znajdę, to lepiej nie gadaj taki głupot. O, mięso. Przydatna rzecz bardzo tutaj. Laga, ryba, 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 chleb, ciężka ryba, o kurde. Dobra, chodź tu. Dobra. Kryty widzę z miecza idą. Jak najpiękniej. Chodź tu, golemie zasrany. Nie uciekaj. O! O te kurde. Dobra. Dobra. Widzicie? O kuźwa, ale mnie Gdzie on jest? Tu jest, dobra. No dalej, chodź tu. Jeden cios. Dwa, przepraszam.
Nie ma czego plądrować.
No i gitara, porobiony chłop tutaj. Nawet nie miał przez chwilę, nie było cienia wątpliwości, kto tą walkę wygra. No może poza tym jednym momentem, kiedy mnie pierdolnął, ale poza tym wszystko pod kontrolą. A tu jeszcze jeden! O, moi drodzy, to będzie dużo expa dzisiaj. Ale no może... Ja pierdolę!